Hippo in the Supermarket. Więc zacznijmy grę. To jest y, surówka świnki Peppy y, w supermarkecie. Więc zacznijmy grę. Okej. Mam wziąć y, banana w proszku? Nie, <laughs> no dobra. Y, ten y, wazon, marchewki, winogron i paczki coś tam. Dobrze. Y, więc zacznijmy. Tu mam wziąć z bananami. Jest. A jak zwykle jakiś tam jest. Mało. O, coś gada do mnie. A tylko lat będzie brał. Boże. Co to wyobrażam, no dobra. Ojciec, weź to. Wyrzuć, dobrze. Yy. Maluchu. Okej, wszystko jest. Dobrze. Dobra. Dobra, wszystko jest. Dobra, fa, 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 fa. To jest nasza mama. Chłop, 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 chłop. dwadzieścia, dwadzieścia, trzydzieści. O, drogie wszystko. Dobra, płacimy. Co? Aha, myślałem, że co mogę. Dobra. dziesięć. Okay. Więc moi kochani, to już byłoby na koniec w tym odcinku. Jeżeli chcecie czegoś, piszcie komentarze. Ja za bardzo nie mam czasu, bo miałem i takie to, więc ja się z wami żegnam, widzowie. Cześć i na razie.